W tej retrospekcji faktów dotarliśmy do lutego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. To bardzo istotny okres pomiędzy w miarę tolerowanym i przebijającym się do ludzi przekazem Szymona Hołowni, a decyzją wielkich rozgrywających, że najwyższa pora zastopować Hołownię. Wystarczy popatrzeć na wyniki sondażowe tamtego okresu. Niedługo potem cenzurowanie Hołowni i antypropaganda zaczęły nabierać rozpędu, a powrót Donalda Tuska dla poratowania jego partii w kłopotach jedynie dolał paliwa do tego zjawiska. W obliczu potencjalnych przedterminowych wyborów jeden z pomysłów zakładał blokowanie rejestracji partii Szymona Hołowni.
Szymon starał się zarejestrować partię pod nazwą Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Nieopatrznie pochwalił się tym, chyba na jakimś live'ie. No i okazało się, że w Polsce jest jakaś mała partyjka, która nazywała się inaczej, ale bardzo szybko złożyła do sądu wniosek o zmianę jej nazwy na Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Ponieważ jest to stosunkowo prosty wniosek w sądzie, więc szybko przeszedł i została ta partia, e, jej nazwa została zmieniona. Jak Szymon chciał założyć, okazało się, że nie może założyć partii o tej nazwie, bo już taka partia w Polsce istnieje. Trzeba zmienić nazwę. Więc tam były przepychanki, czekanie na decyzję sądu, w końcu dodana do nazwy Polska dwa tysiące pięćdziesiąt imię i nazwisko Szymona Hołowni. No i po wielu, wielu miesiącach, chyba ponad półtora roku, ta partia nasza została za-, zarejestrowana. W międzyczasie, jak się okazało, że ktoś zawłaszczył sobie, bo to była kradzież, zawłaszczenie nazwy tej partii, ja nawet podjąłem starania, żeby dotrzeć do tych ludzi, którzy tą fikcyjną Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt założyli. Rozmawiałem z tymi ludźmi, z jedną osobą, przez telefon wprawdzie, ale sugestia była wyraźna. Pan przyjedzie, porozmawiamy. Jest o czym rozmawiać. Możemy się jakoś dogadać. Pan jest biznes, biznesmenem. Chodziło o kasę. Chcieli wyrwać jak największą kasę. No, ja powiedziałem, że no przy okazji gdzieś może podjadę i pogadamy. Trochę jeszcze zrobiłem wywiadu na temat tych ludzi, którzy tam są. No i moi przyjaciele, którzy zbierali informacje, przyszli z takimi wieściami. Mówią, słuchaj, tam no, ciężko będzie z kimkolwiek porozmawiać, bo oni mówią, że im się bardzo opłaca was blokować, że mają sponsorów, którzy płacą za to, że was blokują. Aha, czyli wszystko jasne, raczej nie przepłacimy tych, którzy mają pieniądze budżetowe.